Not going anywhere.
Okej, zabierz Lukrecji Borgi klucz do celi Kateriny. Nie strać więcej niż 10 punktów zdrowia, nie ma sprawy. 10 punktów zdrowia to ja chyba nawet nie mam. A uleczyć się zawsze można. Boże, ciągle żałuję tej nieudanej synchronizacji. Dobrze. Tędy, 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 tędy i tędy.
I love you so. I want to sing it to the heaven.
Please, you must whisper it only to yourself. If Cesare found out, who knows what he would do.
Are you not newly widowed?
Okej, i szczerze powiem, że ja w ogóle nie lubię po prostu tego wspomnienia.
He killed my husband.
Nie tylko tego, że wiecie, trzeba Lukrecji zabrać
Oh.
Cesare has always been jealous of my attention.
klucz, tylko no zwłaszcza tego,
But that should not deter us. And we'll keep our secret.
że w ogóle Katerinę trzeba uwalniać.
Lucrezia, your lips color.
Mi się to wspomnienie po prostu nie podoba. Nie należy do jedno z moich ulubionych.
What was that?
Ja mam rączki tutaj, nic nie mówiłem.
I'm late for rehearsal. Farewell, my love.
I heard the entire exchange, mia signora, and can vouch for it.
Good. Tell Cesare. We shall see how it feels when the shoe is on the other foot.
Yes, signora.
Kocha, nie kocha, kocha, nie kocha. Jak ja to lubię. Już idę po ciebie, Lukrecja.
He loves me not.
Jesteś moja.
He loves me. He loves me not. He loves me.
To co?
He loves me not.
Kochać czy nie kochać?
He loves me. He loves me not. He loves me.
Jak myślicie, mam kochać czy nie kochać ją?
He loves me not. He loves me.
Dobra, kocham.
He loves
Please, continue. I did not mean to interrupt.
Wiedziałem, że ją kocham.
Ezio Auditore da Firenze.
Aha, to ja.
How nice to finally meet after hearing so much. A pity Cesare is no longer here. He would have enjoyed this.
My fight is not with you, Lucrezia. Free Caterina, and I will stand down.
Impossible.
Then you leave me no choice.
Guards!
Aj, żem za wcześnie.
I cannot leave you out here to cause trouble, so you're coming with me.
Boże, biegnij do niej.
Scream, however, and I will be forced to take your tongue.
Rescuing princesses from castles now?
Nie piszcz mi tak tylko, no bo... To brzmi, jakbyś połknęła gwizdek. No. No kurde, no zasłoniła mi, no i... A to kurde... Aj, się zagnieździła w drzwiach. Boże, chodź tutaj. Nie powiem kto.
I bet you think you're doing great things, charging around, killing whomever you wish. Do you know what became of the Pazzi once your hunt was finished? Your dear friend Lorenzo stripped them of everything and threw them into prison, even those who played no part in the conspiracy.
Where did I see it? There!
No. Trochę bliżej jej. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ukochana, chodź. O cholera.
The women were forbidden to marry, and the family tombstones were erased, wiped from the history books. Poof, just like that.
Dobra.
You ignored the consequences of your actions, content to set events into motion, but unwilling to see them through.
Nie, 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 nie w tą stronę, nie w tą stronę. Tędy proszę.
Cesare will finish what he started and bring peace to Italia. He kills for a higher purpose, unlike you.
A to kurde mnie wywaliła jedna. Boże, chodź tu!
The ignorant make easy targets.
Whatever, my words are wasted here. Ipocrita.
Tylko uważaj na moje klejnoty, żebyś przypadkiem za mocno nie uderzyła w nie.
Dokładnie mnie uderzy zaraz za 3, 2... Kurde. 1 sekunda. Jakie jedna sekunda to 2 sekundy? Jakie 2 sekundy to 1 sekunda?
Salute, Lucrezia. How I've missed you. Vai a farti fottere, Troia! Always a pleasure. Bring her here, I'll take the key. Classy.
Sam na to wpadłem. To był mój pomysł.
Guards! Guards! That's enough out of you!
I headshot.
Can you walk?
No.
I guess we are going out the front.
Dobra, brzemię, które dźwigam, no i to jest nie pozwól, by cię wykryto. Ja tutaj nie mogę tego wspomnienia do dzisiaj w 100% przejść, naprawdę. Nie ogarniam go po prostu. Ucieknij wraz z Cateriną z Castello i udaj się do stajni. Dobra. Udaję się do stajni, więc. No i akurat teraz, o, strażnicy teraz będą, kurde, przychodzili, no widzicie.
Wait here.
As if I have a choice.
Jezu, Jezu.
What are you doing, Ezio?
Kurde, no chciałem go z ukrytego ostrza. O, kraty mu, kurde, łeb No coś tam.
Come, Ezio, this way.
Shit! I've got to get out of here!
Why save me, Ezio? With Forli taken, I am useless to you.
You have a family.
It is not your family. Ezio, this way, per favore.
Nie, no nie, no naprawdę, no chciałem jeszcze, kurde, z miecza go wziąć.
Giń, szmato. Kurde, i kto by pomyślał, że ja jeszcze go chciałem mieczem urządzić. Mieczem. Jezu, Boże, wcześniej to też żebym powiedział z miecza. Chciałem go, kurde, najpierw z pistoletu załatwić, ale nie, oczywiście Ostyry musiał, kurde, po cichu sztyletem. Nożykami do rzucania. No, scyzorykami. Jezu, nie no, kolejna nieudana synchronizacja, super. Ale co tam?
That night at the villa, I had to ensure our allegiance to protect Forli.
Przynajmniej jest trochę emocji. Co bardzo lubię. Zwłaszcza podczas meczów Nogę Polska-Niemcy ostatnio.
You understand, Ezio?
E la politica. Of course, I knew it. You need not explain.
O Jezu, ten też. A, załatwię go tak. He. I co teraz? E? On żyje. LOL. Fajny błąd gry. Dobra, idziemy dalej.
Don't you dare!
Też bym tak chciał. O, kolejny strażnik.
Criminal vermin. I would hide there.
Figlio di puttana! Never do that to me again.
Dobra, gdzie teraz, bo chcę już najszybciej zakończyć to wspomnienie. Naprawdę, nudzi mi się już. A, to już niedaleko, spokojnie. O Boże. Kurde. Dobra, spokojnie.
It seems to open from over there.
Spokojnie. Teraz musimy, kurde, jakieś korby przeciągnąć, żeby otworzyć bramę. Oczywiście mnie wkurza to, że Katerinę trzeba... Cholera, jest ta kolejny strażnik. A, to nic nie szkodzi, i tak mam nieudaną synchronizację. Najgorsze jest to właśnie, że Katerinę to trzeba mimo to, kurde, nosić ze sobą, ponieważ zmniejsza odległość od celu. Ja nie mogę.
No i teraz możemy ją wynieść. No.
Hurry, Ezio.
Ride across the bridge. I will cover you.
Okej, Strażnik Fori, eskortuj konną Katarynę podczas jej ucieczki z Castello. Okej, ten moment to naprawdę gry lubię. Szczerze mówiąc, jak uciekamy. Wykonaj serię zabójstw, zlikwiduj przynajmniej 5 strażników, nie ma sprawy. Eskortuj Katerinę poza Castello.
Go to Isola Tiberina. Find Machiavelli there. He will be waiting for me.
What about you?
Someone has to stay here and distract the guards.
Get back in one piece, or I will never forgive myself.
Go!
Dobra, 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 chodźcie, chodźcie. Ajajaj. Żem za późno. Kurde, no patrzcie, no chciałem nacisnąć jeszcze. A! Kurde, chodźcie szybko. Ła. Ładnie. Cholera jasna, żem kurde zatrzymał.
Who's that? Quick! Back to the Castello!
O ty, a nie, to za to to muszę ci oddać. No. No. Kurde mać, no jakieś lagi jeszcze mam. Wow! Nie no, to ładnie mi wyszło. Dobra, uciekam. O nie, no. Za to musi być kara. Chodź to, nie skaczesz jak królik. Dobra, spieprzam stąd. Skok, skok, cholera jasna. Bezpiecznie będzie dachami chyba. No, nie, no błagam. Cholera jasna, co jest? Kurde. No. Ładnie. No i pełną synchronizację przynajmniej za to mamy. Trochę było walki przy tym, ale nawet ten moment, tak jak mówiłem, naprawdę bardzo mi się podoba. Okej, tak więc na zakończenie tego odcinka to chyba jeszcze ulepszę tylko kowala, co jest w pobliżu mnie.
Oh, I suppose it wasn't.
Ulepsz. Okej, ulepszony mamy.
I made the most beastly broadsword yesterday. Fit to terrorize.
No dobra, tak więc w dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Żegnam się z wami. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i cześć!